Rozpoczął się taki dzień deszczowy, pora deszczowa. Trudno powiedzieć, co będzie do końca dnia. Ostatecznie wygląda na to, że taka pora deszczowa daje troszeczkę wypoczynku. Daje też możliwość troszeczkę zrelaksować się, odpocząć. Płuca odpoczywają, serce odpoczywa, umysł odpoczywa, krople wody, które spadają, są jakby takim uspokojeniem organizmu, a też i motoryki organizmu. Automatycznie człowiek jest wolniejszy, automatycznie człowiek jest taki bardziej spauzowany, nazwę, i też można sobie to tak napisać słowami, staje się też bardziej jakby odpowiedzialny. W przypadku tutaj przebywania w tych obszarach rzecznych, tam gdzie panuje ład ruchu rzeki, możemy dostosować się właśnie w takie dni do pojęcia skomponowania się z rzeką, a rzeka z człowiekiem, człowiek z rzeką. I jest to prawda, że idąc nad brzeżem, nawet tak skonstruowanym jak tutaj po stronie Frankfurtu, jest możliwość złapać rytm rzeki, czyli tą taką szybkość rzeki. I dzień staje się bardziej plastyczny. Mamy czas, idąc nawet, mamy czas na to, żeby dostrzegać różne rzeczy, które są wokoło, ale żeby też robić tak zwaną refleksję idąc, czyli mamy w takim dniu, w którym troszeczkę kropi deszcz, jest taka mrzawka, która pokrywa ciało, jest jakby takie Odczucie, że to wszystko jest jakby zwolnione, czyli tak ten czas jest troszeczkę wyregulowany właśnie naturą i naturalnymi zjawiskami płynącej także rzeki. Mówiąc tutaj wczoraj, a powracając do tego tematu, szybkość idących ludzi, rozmawiających ludzi, czyli takie ustalenie mniej więcej dwojga ludzi, którzy idą ze sobą i robią dyskutę, czyli dyskutują sobie. Jest to taka szybkość właśnie też przypominająca troszeczkę taflę rzeki, a także i ten rytm takiego dnia, w którym jesteśmy spauzowani. Ma to widocznie wpływ, że warunki lasów deszczowych, a i lasy deszczowe, jak widzieliście w Zielonej Górze jest obszar lasów deszczowych. Zawsze trzeba przyjechać tam od strony botanicznej w takiej porze roku, kiedy topnieją śniegi na drzewach, czyli kiedy nadchodzi wiosna, jest taka przemiana pomiędzy wiosną a zimą, kiedy jeszcze są zaspy śnieżne, pozostałe takie zaschnięte zaspy śnieżne na koronach drzew, a przychodzi już pierwsze ciepło, takie wiosenne ciepło. Wchodzimy do lasów, można je nazwać lasami deszczowymi. Efekt jest niesamowity i tam też panuje taka atmosfera dnia, w którym można na przykład zaprezentować wspaniałe, fajne rzeczy. I jest to zjawisko unikatowe, bo tak jak mówię, że Zielona Góra ma kilka fajnych zakątków, których możemy nie dostrzegać jako biznesmeni, którzy przyjeżdżają na przykład powiedzmy do danego miasta lub szukamy rozrywek, a kątem oka chcemy zajrzeć w szlaki. Tam trzeba troszeczkę poprzebywać, tam trzeba troszeczkę pomieszkać, pobyć i wtedy można tam znaleźć fajne rzeczy, które są zjawiskiem, nadprzyrodzonym zjawiskiem świata, który oczywiście możemy porównać do światów nazwanych, takich jak mistyczne światy krainy Narnii czy te inne, bo ja oczywiście zawsze sugeruję te nazwy, które już prędzej ktoś zasugerował i napisał. To są dobre przykłady. Dlatego często włączam utwory po to, żeby zrobić prezentację pełną, czyli taką odwzorcowaną. No oczywiście nie jest ona pełna, bo nie mam swoich utworów i podkładów muzycznych, które by były uwieńczeniem już całkowitym takiego spostrzeżenia. Na pewno jest to tragedia, jeżeli dzieje się coś z rzekami, na pewno jest to tragedia, jeżeli się dzieją tego typu rzeczy, które wpływają na negatywną stronę rzeki, a jeszcze nie daj Boże Coś, co przyczynia się do całorocznego na przykład psucia całokształtu rzeki. No wyobraźmy sobie akwarium, w którym pływają piękne ryby. Takie akwarium 1000-litrowe, czyli już z tych większych, zaawansowane na przykład powiedzmy. I wyobraźmy sobie, że codziennie wrzucamy kroplę, nie wody czystej, tylko wrzucamy do tego akwarium kroplę wody z ujścia jakiegoś rzecznego albo a nawet wody nieoczyszczonej, czyli tej wody, która jest powiedzmy ze zbiorników zbioru, na przykład powiedzmy nieczystości. Kapiąc do tak dużego akwarium jedną kroplę dziennie, już po pierwszej kropli możemy zobaczyć, że atmosfera akwarium zmienia się od razu, automatycznie. A co mówiąc o hektolitrach czy hektotonach litrów w Europie, które są przykładem także tragedii, może jeszcze nie katastrofy, ale tragedii tego, co się zdarzyło teraz niedawno w Warszawie. A jeszcze tym bardziej patrząc na to, że jest to rzeka korzenna, czyli rzeka Wisła jako korzenną jest rzeką życia polskiej krainy. A w Europie takich pięknych rzek jest także kilka, a jeżeli chodzi o ilości hektoton najróżniejszych ukrytych substancji, a tych, które są na co dzień wlewane do rzeki, nawet oczyszczone, one powodują, że zawsze w naszym życiu, zawsze w naszym współgraniu z naturą i z rzekami, zawsze będzie niedosyt, jakby niedosyt tej barwy nieba, tej atmosfery, takiej zjawiskowości. Brakuje nam ducha wodnego, ducha, jak to się w tym utworze, Pani Jeziora, czy Pani Kwiatów wodnych, Lilii, która przechadza się w kwiecistym odzieniu, jak mgła przesuwając się po rzece, kłębując od brzegu do brzegu, przechadzając się po nadbrzeżach, snując się jak mgła, biorąc sobie kwiaty za swoje i przechadzając się, a do tej mgły przyklejają się najróżniejsze płatki kwiatów, a także i nektar, pyłek z drzew i tak dalej. W tym przypadku przyklejają się wszystkie atmosferyczne zanieczyszczenia, a także i najróżniejsze czynniki, które zakłócają ekosystem i tak dalej. Wszystko, co konstruujemy, jeżeli chodzi o rzeki, w dzisiejszych czasach moim zdaniem jest utrwalone. Piękne, ale bardzo utwierdzone, takie bardzo mocno umocnione, a plany zagospodarowania nadbrzeży rzek są jakby nadrzędne pod względem tego, czym jest sama rzeka sama w sobie. Moim zdaniem W tym przypadku już można potraktować te rzeki jako już nieodwracalny status, jakby to powiedzieć, powrotu do czasów, kiedy były tego typu zjawiska. Zjawiska najróżniejszych jakby, a nawet słyszenia śpiewu na przykład kobiet przy nadbrzeżach na 100 czy 200 kilometrów niosące się po tafli rzeki, czyli to rzeka była nośnikiem dźwięku śpiewającej kobiety na przykład powiedzmy, czy śpiewających kobiet, które śpiewały jak syreny sobie przy nadbrzeżach rzek, a było je